Hej, witam Was ponownie. Eee, zaczynamy w tym samym miejscu, co skończyliśmy w poprzedniej części. Eee, natomiast ja zdążyłem już troszeczkę, e, żeby Was nie nudzić, wrócić do ogniska i odnowić swoje buteleczki, chociaż jedna mnie już kosztowała, e, jeśli chodzi o, o, o zużycie. Teraz, zanim jeszcze przejdziemy dalej, e, warto zerknąć w to miejsce z dwóch powodów. E, raz, mamy skrzynię, jednak e, uważajcie, gdyż ta skrzynia to jest e, pułapka. E, mogą być jeden z dwóch typów pułapek. Albo będzie to kusza, albo będzie to gaz. E, zaraz zobaczymy w tym momencie, co to wyniknie. Kusza. Widzicie, wystarczy tarczę podnieść lub próbować trochę po skosie podejść, to w tym momencie e, strzały was nie trafią. A w nagrodę mamy odłamek tytanitu. E, jeżeli uzbieraliście byście trochę więcej dusz i mielibyście um, kamień klucz Farosa, to w tym momencie bodajże tutaj, czy może tam kawałek dalej, w każdym razie się zaświeci, otworzy wam się mm, tajemne pomieszczenie z e, bodajże jednym fajnym pierścieniem, który przyspiesza regenerację energii. E, ale to, o czym mało kto wie, to e, są te drzwi. Z tej strony ich nie można otworzyć, ale puk, puk. Zobaczcie, co się dzieje. Hello! Nie wchodźcie za bardzo, gdyż tam są trzech. Dlatego ja tak lubię właśnie, jak widzicie, miecz z pchnięciem, gdyż daje właśnie to. O, mamy skrzydlatą włócznię oraz skrzynię z pierścieniem życia oraz dużym odłamkiem tytanitu. Pierścień życia jest jednym chyba z najfajniejszych pierścieni, pewnie takim, którego będziecie najczęściej używali. Szybciutko, chociaż nie, przepraszam. Nie o pierścień życia akurat tu chodzi. Ten zwiększy maksymalną liczbę punktów życia, natomiast jest taki jeden pierścień, który po śmierci powoduje, że nie tracicie w ogóle, w ogóle dusz, co jest bardzo przydatne w momencie, gdy gra sprawia nam trudności. Ok, ale wracamy na górę.
I e, zrobimy jeszcze dwa miejsca, e, zanim przejdziemy dalej. Żeby iść, żeby e, podziałać, posunąć jak do przodu, musimy iść tam, gdzie ten wielki gość z maczugą e, czeka na nas. E, ale my najpierw podejdziemy do tego oto gościa. Jest to Pate, Pat, czy jak go tam ktoś zwie.
Hello there. Traveling all alone in these treacherous times. Well, I hope you have a very good reason. Oh, hogwash. Who am I to judge? <laughs> My name is Pate.
Pate, okej, Pate. Cześć Pate.
I journey hither and thither on a sort of treasure hunt, you might call it.
Hmm, jakiego skarbu szukasz?
Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers like yourself.
Hmm, dzięki za radę. No cóż. Eee, mówi, że tam jest skarb. No to idźmy. Oczywiście nie ma skarbu bez pułapki. I brama się zamknęła. Oj, Pate, Pate, Pate. Wpakowałeś nas w niezłą kabałę. Dobra. Hełm pustego piechura. Mm-hmm. No ale co zrobić? Idziemy dalej. Teraz trzeba bardzo uważać ze względu na tych dwóch jegomości. Raz, dwa, trzy. A. Okej. Okay. Raz i dwa. I trzy. Okej, jednego mniej. Drugi też zaraz padnie. I do widzenia. Fu, przeżyć nam się udało, ale to jeszcze nie koniec przygody. Trzeba się stąd dalej wydostać. Spróbuj nęcenie i uważaj na trio. Dobra rada. Ale tam jest ich trochę więcej. Bierzemy śmierdzący szlam. Fajna rzecz, jeżeli chcemy podnieść nasz damage, przyda nam się w walce z bossem. Natomiast jeszcze tu musimy sobie poradzić z... Auć, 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 uciekaj.
Z kolejnymi przeciwnikami. Dobra, skoro ty się wycofujesz, to ja na razie się uleczę. No patrz jaki, patrz jaki, patrz jaki. A, cwaniaczek. Ciekawą rzeczą, jeżeli nie wspomniałem, w momencie, gdy wykonujemy ten cios, ta animacja powoduje, że stajemy się przez chwilę nieśmiertelni, także każdy następny cios, jaki otrzymamy od jakiegokolwiek wroga... E... A. O, skubańcu. Dwa. I moje dwa. Bierzemy przedmiot, kolejna szczała na pewno się przyda. I jeżeli mowa o skarbie, tutaj mamy iluzoryczną ścianę, ale żeby ją otworzyć, musimy nacisnąć klawisz. Niestety nie podpowie nam to nic, natomiast nie będzie żadnej podpowiedzi. Co i jak. Dostajemy kostur czarodzieja. Przydatna rzecz, jeżeli będziemy chcieli bawić się magią. Oraz zioło. Mm. Ok. Teraz, żeby stąd wyjść, musimy po prostu zeskoczyć na dół.
Well, I see you managed to escape.
Hmm, udało mi się uciec, Pate.
I hope that brave warrior didn't come a cropper either. Be careful out there. There's talk of unsavory bandits who prey upon travelers like yourself.
Okej, Pate, będę uważał. Teraz tak. Kolejna zabawa, kolejna rzecz, którą mamy, to przyda nam się. Widzicie gościa na górze? Gdybyśmy wbiegli, rzuciłby bombkę, beczki by wybuchły, my nie żyjemy. Dlatego strzały a, mogą się nam przydać. I korzystając z okazji, powalimy jednego. Natomiast tutaj... Nie, jeszcze ok. Myślałem, że go załapałem. Mamy drugiego przyjaciela, którego również... Ups. No by. I dziękuję, to by było na tyle. Hey, hello, come on. Bardzo prosty przeciwnik, ale wymagający No, machaj. No, lepiej nie dostać łańcucha. Zanim pójdziemy dalej, spróbujmy dostać się do tego, co jest tam na górze. Czyli skręcamy w prawo, zabijamy przeciwnika, który udaje martwego i będziemy zaraz wchodzić po drabince, tylko że najpierw, tak dobrze pamiętałem, tutaj mamy kolejny skarb i wielkiego olbrzyma. Do niego wrócimy później. Ale teraz szybciutko na górę. Pamiętacie bełty? To teraz mamy kuszę do nich. Tutaj, jak dobrze pamiętam, przed tobą kłamca. Ok, tutaj nic nie było. Natomiast tam już mamy skarb, do którego cholernie rzadko udaje mi się wskoczyć. Ale okej. Spróbujemy tym razem. No właśnie. No cóż. Nie tym razem, może następnym. Za to mamy skrzynię, łamacza kolczug i hełm piechura. E, dlaczego nie warto tam rozwalać e, beczek ani nic wcześniej? Gdyż zeskakując stąd, gdy skoczymy na wózek, nie odbierze nam nic życia. Idziemy dalej za ciosem. Tu mamy dwóch przeciwników. Dobrze jest ich najpierw wywalić pojedynczo. Dwójka może sprawiać trochę kłopotu. Zanim jednak pójdziemy dalej, jeszcze dwie rzeczy. Nasz przeciwnik standardowo udaje martwego. Zamienię na rapier, bo jeszcze będzie potrzebny. Bursztynowe zioło w nagrodę. Hmm. I teraz, właściwie zanim to zrobimy, lepiej tam nie wchodzić, przynajmniej e, na razie. Widzicie plamę krwi? Wywalmy go w ten sposób.
Chodź, koleżko. Bo właśnie, jak widzicie, na górze czaił się jeszcze jeden, który skakał na nas, skacze na nas bezpośrednio z góry, gdy podejdziemy za blisko. Co jest, co jest niemiłą niespodzianką. Teraz możemy śmiało biec po tym wielkim mieczu i zdobyć halabardę oraz kolejną duszę. E, osobiście jakoś nie przepadam za używaniem halabardy. Hmm, teraz tak, musimy zmienić na miecz, bo mi będzie jeszcze chwilę potrzebny. E, I dalej. Kojarzycie, gdzie jesteśmy? Aha, pod spodem są jaszczurki, ale z drugiej strony. A teraz szybciutko musimy zdobyć... O, no. Kryształową jaszczurkę. Okay. Nie w ten sposób. To w ten sposób. Na dole jest duża skórzana tarcza oraz kolejny klejnot życia. Ehm, idźmy dalej. Tutaj mamy ogniste strzały, e, które przydadzą się na pewno w paru momentach. E, ta winda, gdy na nią staniemy, prowadzi nas prosto do bossa. Mm, niestety my tam jeszcze nie pójdziemy. Najpierw e, chcę się wrócić. O! Co za... Okej. To najpierw tego. Dobra, to było trochę głupie, ale nie ma. Możemy sobie z tym śmiało poradzić. Dobra. E, jak już kojarzycie, gdzie jesteśmy, wracamy na górę i odpoczywamy przy ognisku. Na tym skończę e, ten odcinek. E, za chwileczkę, w następnym odcinku pokażę Wam, e, jak odblokować jednego z, z N P C, który e, pokaże nam, jak dostać się do jednego z domów w Majuli. Ale w tym odcinku to już wszystko. Żegnam Was. Na razie. Pa.